I do dzieła. O Jezu! Co tu się dzieje? Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj znowu witam Was bez makijażu. Jeszcze dodatkowo ostatnio wróciłam z kempingu. Zadrapałam się drzewem w twarz, więc dzisiaj będzie wyjątkowo pięknie na tym beauty kanale. Zapraszam. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część challenge'u, który mega się Wam spodobał i wszyscy mnie prosili o to, żebym zrobiła drugą część. I to był ten challenge, w którym wrzucałam monetą, czy dany krok makijażu mam wykonać najjaśniejszym czy najciemniejszym produktem, jaki posiadam. Znowu mam tutaj dwudziestopięciocentówkę, jest reszka, czyli jakby głowa, i jest orzeł, ale tutaj akurat nie jest orzeł, tylko jest po prostu jakiś inny ptak, więc to będzie nasz orzeł i to będzie nasza reszka. I tak jak w poprzednim odcinku, reszka będzie oznaczała kolor najjaśniejszy, a jak gdyby orzeł będzie oznaczał kolor najciemniejszy. I mam nadzieję, że nie pomyli mi się to do końca odcinka. Reszka jasny, orzeł ciemny. Okej. Zanim jeszcze przejdę do podkładu, to chciałabym powiedzieć, że wyjątkowo w tym odcinku nie rzucę monetą na podkład, dlatego że w poprzednim odcinku miałam jak gdyby szczęście i wypadł mi najjaśniejszy podkład, ale pomyślałam sobie, że gdyby na przykład teraz wypadł mi najciemniejszy podkład, to naprawdę nie chcę robić jakiejś spiny, jakiejś dramy, żeby, wiecie, nagle był blackface i tak dalej, bo dla mnie to jest zabawa, ale kogoś może tu urazić, nie chcę nikogo urazić, więc po prostu podkład zrobię najjaśniejszym podkładem. Nie użyję tutaj najciemniejszego, bo naprawdę uwierzcie mi, że to nie wyglądałoby dobrze ani śmiesznie, więc po prostu zakroplę sobie parę kropli najjaśniejszego podkładu i to jest kolor, który się nazywa Pale i jak widać jest bardzo pale, bo ja nie należę do najjaśniejszych. Użyję sobie przeznaczonego specjalnie do tego pędzelka. <laughs> Czuję się tak pięknie. Znowu mam wrażenie, jakbym robiła jakąś charakteryzację na Halloween, ale niedługo w ogóle się zaczyna sezon halloweenowy, więc stay tuned. Nikt nie mówił, że to ma wyglądać ładnie, dlatego że tutaj cały czas jedziemy albo najjaśniejszymi kosmetykami mojej kolekcji, albo najciemniejszymi. Więc niech będzie, że przejadę sobie na szyję, żeby może trochę udawać, że nie jestem aż taka ciemna w stosunku do tego podkładu. Mam wrażenie, że to się nie rozkłada równo. No cóż, jeszcze nad tym popracuję w takim razie. Muszę wyrównać. Ej, to może tak jest, że normalnie tak pędzelkiem też się nie rozkłada podkład równo, tylko jak jest podkład na naszej twarzy, to my tego tak nie widzimy. A tutaj jak jest taka różnica, to wtedy widać każdą nierówność. Mhm.
Wydaje mi się, że jest to w miarę równo pokryte. Czuję się pięknie i jakby tak bardzo szlachecko. Więc pierwszy krok mam za sobą i teraz czas na korektor. I tutaj jeżeli chodzi o korektory, to będzie walka pomiędzy najjaśniejszym od Urban Decay, który nazywa się Fair, i najciemniejszym od N Y Xa Deep Cool. Teraz biorę monetę w dłoń i uwaga, co to będzie? I... Orzeł. Liczyłam na to, że może jednak tym razem coś się zmieni, ale nie. Los mnie chyba nie lubi. No więc bazę twarzową widać, że będę miała podobną, dlatego że znowu mam jasny podkład i ciemny korektor, a więc ten kolor pójdzie w miejsca, które powinny być najjaśniejsze na całej twarzy, a będzie zupełnie na odwrót. Kiedyś to przeżyłam, więc mam nadzieję, że przeżyję i tym razem. Okej, Aga. Głowa do góry. Nałóż to tak jak zwykle. Czyli tu. O. <laughs> Żeby przykryć wszelkie niedoskonałości i rozjaśnić te miejsca, które chcesz mieć rozjaśnione. Więc to jest właśnie to. Mhm. I może jeszcze trochę na brodzie. <laughs> Pięknie. Środek czoła, tak delikatnie tylko rozjaśnić, bo żeby nie przesadzić. I tak to się właśnie prezentuje. Idealnie. W ogóle losowość to jest coś, co na mnie się bardzo mocno odbija, bo jak ostatnio robiłam makijaż, gdzie kostka decyduje o ilości produktów, które nałożę, to było też bardzo ciekawie. Teraz tylko to rozblendować. Spróbuję sobie użyć do tego tego samego pędzelka. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Jezu! A mogło być tak pięknie. Mogłam mieć dobrany korektor idealnie do mojego super jasnego podkładu. Mogłam mieć super jasny korektor, to przynajmniej baza byłaby dobra. Chociaż, chociaż baza. Ale nie! Nie, Aga. Męcz się. Znowu. Spróbuj to uratować. No jak to wygląda, jak była chora. Jakiś szybki halloweenowy tutorial. <laughs> Nie chcę tego w ogóle, to mi się zupełnie nie podoba. Teraz czoło. Jezu. Dobrze, że ten korektor tak mocno... Jezu, jak dużo tego. Właśnie tak chciałam powiedzieć, że tak mocno kryje. I rzeczywiście tyle tak mocno kryje, że w zasadzie przykryje mi... O, a może by to właśnie... O, a jakbym to rozblendowała, tak... Mm, nie wiem, czy to pomoże, bo tak sobie myślałam, że może bym to rozblendowała tak trochę na całą twarz jakby. I wiecie, trochę w stylu tego, co testowałam ostatnie rzeczy z Five Minutes Craft, w sensie triki. I tam było właśnie, że jak nałożycie sobie najciemniejszy kolor i najjaśniejszy w tej samej proporcji, to wtedy wyjdzie wasz. Więc jakby, a, wiecie, to może dałoby się zrobić. A, może tak rozblenduję trochę, tak jakby. Chyba użyłam go trochę więcej niż ostatnio, tak teraz patrzę, że coś tu, o Boże, ej no dobra, ja to...
Co tu się dzieje? Może ja wtedy używam gąbeczki albo coś i ona tak więcej tego zjadła, ale tutaj na razie to myślałam, że to będzie wyglądało tak samo jak ostatnio, ale jednak nie. Czuję się, jakby góra mojej twarzy była o wiele ciemniejsza niż dół mojej twarzy i jakby to wszystko jakoś tak dziwnie, no to wygląda zdecydowanie inaczej. I to pod oczami mam tak ciemno. Jeszcze akurat podkreśliło bardziej worki pod oczami. No dobra, trochę nie wiem, co tu się dzieje na tej twarzy. Jakoś wszystko się trochę zaczęło mieszać i wygląda tak, że jaki gradient się zrobił, tak wiecie, ciemno, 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 jasno. No ale okej, trochę roztarłam ten korektor, natomiast <laughs> Boże, jak to strasznie wygląda. Dobra, nieważne. Aga, może tu uratujesz jakimś innym produktem. Nie ma na to dużych szans, ale teraz czas na puder. Tutaj będzie walka pomiędzy dwoma pudrami Anastazji. Jeden jest w kolorze po prostu translucent, czyli biały, ale taki trochę przezroczysty, jak się go dużo nałoży, to jest biały. A drugi to się nazywa Deep Peach, czyli jakby taki głęboki odcień brzoskwiniowy. I to jest najciemniejszy puder, jaki mam. A więc teraz let's see. Monetka. O Jezu! <laughs> Nie wiem, czego się przestraszyłam tym rzutem. Okej, co my tu mamy? O! Najjaśniejszy! Dobrze, dobrze. Chociaż z drugiej strony może ten ciemniejszy puder by wyrównał to wszystko. No ale dobra, najjaśniejszy puder, czyli ten translucent. Ale serio, słuchajcie, czuję się, jakbym była chora. Jak na siebie patrzę, to wyglądam źle. Ale mam biały puderek i może to coś pomoże. Wezmę sobie go na pędzelek i dam najpierw na czoło, tutaj po bokach nosa. Zauważyłam, że w małych ilościach ten puder jest taki właśnie niewidoczny, ale jak się go nałoży więcej, tak jak właśnie przy okazji odcinka z rzutem kostką, to się okazuje, że jednak się robi bardziej biały. Ale że tutaj potrzebuję tylko jednej warstwy, to nie będzie aż takiego mocnego efektu, ale za to mam wrażenie, że trochę może, trochę wyrównał jakby koloryt skóry, ale strasznie mnie denerwuje to tutaj, że mam w tych kącikach tak ciemno. Masakra! Bo zwykle właśnie tu, się, tu chcę rozjaśnić, ale nie! Ciemny korektor znowu, Aga, pracuj z tym. <laughs> Zrób tak, żeby ten makijaż był ładny. Z takim czymś. Mhm. No i teraz zobaczymy, jak będzie wyglądała dalsza część wyzwania, czyli konturowanie. Moim najjaśniejszym bronzerem jest Hoola Light z Benefitu i jak widzicie, jest naprawdę bardzo jasna. Dla niektórych to pewnie mógł być po prostu puder. A najciemniejszym konturowaniem, jakie mam, jest niestety w kremie od Anastazji i to jest ten kolor. Jak widzicie, jest konkretnie ciemny, więc mamy walkę tych dwóch kolorów. I teraz monetko, monetko, powiedz przecie, jaki kolor dziś znajdziecie na YouTubie. Nieważne. <laughs> O Jezu!
Nic się nie stało, po prostu chyba podniosę tą monetę tak jak jest. Chociaż nie, zaraz jak ona spada, to się przerzuca. Hmm. Dobra, nie, po prostu spojrzę, co wypadło. Spojrzę, co wypadło, bo to jest moja wina, mi upadło. I to jest... Eee, czekajcie, muszę potem wstać. Nie. Eee. O Boże. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale chyba reszta to był najjaśniejszy, więc... Świetnie, nie będę widziała dzisiaj mojego konturowania w ogóle. Będzie piękny makijaż, czyli najjaśniejsze konturowanie, here we go. Chociaż z drugiej strony, jak mam taki najjaśniejszy podkład, to może jednak ten kolor będzie w miarę widoczny, więc wezmę sobie na taki mały dosyć pędzelek. No, wygląda dosyć jasno, ale przez to, że mam biały podkład, to jedziemy. O, coś widać. Natomiast zlewa mi się to trochę z moim korektorem i jest to mniej więcej podobny odcień, natomiast przynajmniej coś tutaj się będzie działo. Na szczęście to widać, <laughs> ale teraz jest kolejna plama ciemnego koloru, która wygląda jak plama ciemnego koloru znikąd. I w ogóle przy okazji spójrzcie na moją rękę versus moja twarz. No pięknie. Serio, po prostu góra twarzy jest ciemna, a dolna część twarzy jest jasna. Trochę na nos. A, oczywiście pod żuchwą. Oj, tutaj może uratuję tą dolną część twarzy, że już nie będzie aż taka jasna. Chociaż i tak. Co tutaj się porobiło w ogóle? Jak to się wszystko tak zmieszało? Ja nie wiem. No dobra. Serio, ja nie widzę tego konturowania, po prostu to jest to, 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 to wszystko, co się miesza tutaj z tym korektorem. No ale jest, to jest krok wykonany, konturowanie zrobione. To teraz w takim razie przejdę do różu. I tutaj będzie walka pomiędzy różem Start, który się nazywa Exposed. I może opakowanie nie wygląda na najjaśniejsze, ale za to sam w sobie róż jest naprawdę bardzo jasny. Jak go sprawdzałam na skórze, to on po prostu jest prawie niewidoczny, więc to jest mój najjaśniejszy. A najciemniejszym różem jest róż od Fenty, który się nazywa Ruby Riches i wygląda w ten sposób. A więc teraz zobaczmy, który róż znajdzie się na mojej twarzy. Tym razem może uda mi się jakoś to ładnie rzucić, jak normalny człowiek. <laughs> A, dobrze, praktyka czyni mistrza. I mamy tu najciemniejszy kolor. A więc ten oto jest róż właśnie nakładany na moją twarz. Zastanawiam się, jak będzie wyglądał efekt finalny tego makijażu, bo tutaj nie jestem w stanie tego przewidzieć w żaden sposób. Więc pędzelek, róż. Jest on intensywny, jak już wspomniałam. Tutaj naprawdę będę miała taką ciemną plamę. Ten środek twarzy będzie po prostu mega intensywny. Chociaż może się okazać, że oko też będzie. Więc zaczynamy sobie. O, okej, mówiłam, że on jest intensywny. Mówiłam, to jest najciemniejszy róż, jaki mam. Oh yeah. Ale za to na ciemnej karnacji musi być najpiękniejszy, bo on ma taki piękny pobłysk jeszcze, więc super. Tyle, że teraz u mnie to po prostu wygląda jak czekolada z wiśniami, bym powiedziała. Tak jakoś mi się kojarzy ten look w tym momencie. I na drugim policzku. Mm-hmm.
Oh yeah! Pięknie. Idealnie dobrany do mojej karnacji, do podkładu. Dam go sobie troszeczkę jeszcze na nos, żeby coś tutaj się działo fajnego. O Boże. Hey, sexy lady. Mm, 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 No i wydaje mi się, że róż jest nałożony, zdecydowanie go widać. Piękny. <laughs> Aga, ty to jesteś sexy dziewczyna. No to teraz mogę w takim razie przejść do brwi. I tutaj mamy dwie kredki do brwi. Jedna jest od Fenty Beauty i to jest kolor Light Blonde, a druga jest od N Y Xa w kolorze Espresso, czyli ona jest taka prawie czarna. I teraz, jakie będę miała do tego brwi? Nie wiem, sprawdźmy to razem. Ha! Jest. I to jest ciemny, najciemniejszy, najciemniejsze brwi do dzieła. Z jednej strony grzybyczek, z drugiej... Niech leży. <laughs> Z drugiej strony kredka i do dzieła. No bo najpierw sobie przeczeszę. Pełnię sobie standardowo. No, brwi będą zdecydowanie intensywne. I druga brew. No dobrze. A więc brwi są intensywne, bym powiedziała. I mam nadzieję, że oko będzie równie intensywne, żeby chociaż trochę pasowało. Ale to się przekonamy za chwilę. Teraz czas przejść do oczu. I tutaj zrobię tak jak poprzednio, czyli oddzielę sobie górną powiekę od dolnej i <laughs> będę rzucać oddzielnie na jak gdyby górną i dolną. A więc teraz jeżeli chodzi o cienie, to z jasnych cieni przygotowałam sobie przede wszystkim palety Hudy, te pastelowe, bo one są naprawdę bardzo jaśniutkie, czyli mamy to. Mam też cień od Hudy w kremie w kolorze Fox Fur, bo jest też super jasny, prawie jak korektor. I z Anastazji paleta Riviera, dlatego że tutaj mamy biały cień, który wiadomo jest najjaśniejszym z możliwych. A jeżeli chodzi o ciemne, to tak jak poprzednio mam paletkę Morphe, bo tu jest bardzo dużo ciemnych kolorów, takich fajnych. I mam też paletę Subculture, bo też jest taka bardzo ciemna, fajna, mroczna. Rrr. A więc rzućmy na górną powiekę. Górna powieka, w zasadzie monetą powiedz, co będę miała na górnej powiece. Uuu, to był bardzo dobry rzut. A więc na górnej powiece będzie jasno. Najjaśniejsze cienie na górnej powiece. To będzie inne niż poprzednie. Poprzednie miałam chyba ciemną powiekę, więc proszę bardzo. Jest różnica? Jest. A więc jasna powieka it is. Wydaje mi się, że zacznę sobie od super jasnego cienia w kremie jako taka baza. Nałożę go sobie jedną warstwę na oko. Aż mam flashbacki po prostu z Wietnamu, że tak powiem, z tego odcinka z kostką. Okej, jedna warstwa i rozłożę to ładnie na górnej powiece. Tak po całości.
O, i teraz na drugim oku zrobię to samo. Przez to, że miałam taki jasny podkład, to w zasadzie ten cień się od niego nie różni. Hit. Dobrze, teraz w takim razie przerzucę się na ten cudowny biały cień i nałożę go tym samym pędzelkiem, bo jestem leniwa i sobie nałożę go tu. I zacznę od wewnętrznego kącika. To samo na drugi. I teraz nałożę ten sam cień jeszcze trochę pod brew. Mhm. Wygląda to dosyć komicznie, mam wrażenie, ale teraz przerzucę się na kolory i wezmę sobie paletkę Rose i użyję tego super jaśniutkiego, takiego żółto-zielonego koloru, który w ogóle pasuje mi tak, wiecie, do bluzki, do gumki, taki <laughs> matching. I wytrę ten sam pędzelek po prostu i go użyję. Więc ładuję to kolorem. Z takich kolorowych cieni to rzeczywiście są najjaśniejsze. O, jaki ładny. I go połączę trochę z tym białym. Taki będzie mieć intensywnie pastelowy, taki kanarkowy. Nie wiem nawet, ale ładny. I teraz to samo tutaj na drugą powiekę. I z tej samej palety wezmę jeszcze ten bardzo jasny, chłodniejszy róż. Nałożę go sobie znowu na pędzelek i dodam go tutaj w wewnętrznym kąciku, który mi się to wszystko kojarzy z takim sorbetem truskawkowo-cytrynowym. Mm, pięknie. I górna powieka na razie, jeżeli chodzi o cienie, jest gotowa. I teraz w takim razie mogę rzucić na dolną powiekę, więc biorę znowu monetę i co tutaj się trafi? Uwaga, powiedz mi, monetko. Spadło. Ale jest to ciemne. A jak żeby inaczej, skoro mam jasną górną powiekę, to przecież nie mogę mieć też jasnej dolnej, więc... O, przepraszam. Więc będzie ciemna. Jakże pięknie będzie się to łączyło z moimi ciemnymi policzkami i super jasną górną powieką. Więc tym razem pobawię się tymi dwoma paletami, a tamte mogę sobie odłożyć. Tak sobie pomyślałam, że skoro mamy już vibe lodów truskawkowo-cytrynowych, to może zrobię w takim razie dolną powiekę a la polewa czekoladowa i użyję sobie tego koloru Fudge. Wezmę mały, płaski, ścięty pędzelek i nałożę sobie go na niego, tego pędzelka. I zacznę tutaj rozprowadzać na dolnej powiece.
Bardzo ładny kolor, ale jest też bardzo ciemny. Sobie wyciągnę tutaj. I to samo na drugiej. Czuję się super sexy. I teraz wezmę sobie paletę Morphe i użyję oczywiście czarnego cienia, żeby nie było, no bo to jest najciemniejszy z możliwych. Zamoczę go sobie w czarnym cieniu i nałożę go tutaj przy linii rzęs, żeby jeszcze mocniej przyciemnić powiekę. Hmm, pięknie. Smoky eye połączony z pastelowymi kolorami. Prekursorka trendów. Tak, to ja. Wydaje mi się, że to jest ogarnięte, jeżeli chodzi o cienie. Jasny, na dole ciemny. I mogę przejść do kolejnego kroku, którym są linery. I mam oczywiście eyeliner biały od y, N Y Xa i mam eyeliner czarny od Hudy Beauty. I teraz sprawdźmy, jakim kolorem albo jaką ciemnością bądź jasnością będę miała zrobione oko. Ok, moneto, here we go. Ech, jak to upadło dziwnie. Czemu się stresuję przy tym kroku? Nie wiem, czemu się stresuję, ale jest to hmm, ciemny. Może będzie ładnie współgrał z dolną powieką. Tak, w zasadzie to jest dobre, to jest dobre, dobrze. Będzie ładnie współgrał, więc wszystko gites majonez. Więc użyję sobie czarnego linera i zrobię teraz krechę. Hmm. Ale to śmiesznie wygląda w ogóle. Taka ciemna obwódka. Super, jest z tymi cieniami na górze. Mmm. Ej, powiem wam, że całkiem nieźle to wygląda. Oprócz twarzy oczywiście. Ale oko nie najgorzej. I teraz drugie. No dobrze, liner jest i moim zdaniem wygląda to nie najgorzej. I teraz czas na tusze do rzęs. I mam tutaj oczywiście biały tusz i czarny tusz. Jeden jest od Smashbox, a drugi jest od Anastazji. Fight! Moneta, nadzieja i rzut. Okej! Widzę, że rzuty jednak nie wychodzą mi coraz lepiej, tylko po prostu mam wrażenie, że rzucam zupełnie jakbym nie wiedziała, co robię, ale podnoszę z stołu, przyplaskuję i jest to ciemny! Aha! A więc w dzisiejszym odcinku będę miała ciemne, czarne rzęsy i to oznacza, że ten makijaż naprawdę ma szansę wyglądać dobrze, oczywiście pomijając twarz, tak jak już wcześniej wspomniałam, i użyję sobie tuszu Anastazji. Oh yeah!
I teraz pomyślałam, że może rzucę sobie jeszcze na dolne. Czy dolne też mam zrobić właśnie czarnym tuszem, czy białym? Bo też rozdzielałam jak gdyby góra, dół z cieniami, więc sprawdźmy. <clears throat> Ładny rzut. I, i nie. Nie będę miała czarnych dolnych rzęs, tylko białe. A więc do dzieła. Zrobię to. Czemu nie? Tak, Aga, nie bój się. Bardzo dobrze będzie wyglądać to, że masz czarne cienie i biały tusz. Okej, okej. Mhm. Już to widzę. Chyba będę musiała nałożyć parę ładnych warstw, żeby to było widoczne. Ha! Wyglądam i czuję się cudownie. Więc teraz, kiedy to mamy z głowy, mogę teraz przejść do rozświetlacza, bo może on jakoś uratuje sytuację albo sprawi, że będę czuła się chociaż odrobinkę lepiej. Więc tutaj teraz pokażę Wam, kto będzie walczył ze sobą. Po stronie jasnej graczem będzie paleta Anastazji i tutaj najjaśniejszym rozświetlaczem jest ten, który się nazywa Forever Lit. A najciemniejszym rozświetlaczem, tutaj się nic nie zmieniło od poprzedniego odcinka, jest ten, który się nazywa Bronzed. A więc teraz, monetko, powiedz przecie, jaki rozświetlacz znajdziecie. Hmm, o Jezu, to było bardzo, bardzo retarded. Nie wiem, czemu trzymam się tak mocno za tą rękę, tak jakby ta moneta po prostu miała mi spaść za chwilę. To jest najciemniejszy. Kiedy ja już tu mam wystarczająco dużo ciemnego, co ja tu mogę jeszcze dołożyć? No dobra, sama tego chciałaś. Sun Dipped paleta. O, wow. Od razu wam pokażę, jaki ma kolor. Taki, więc um, pozdrawiam moje policzki, moją twarz i w ogóle wszystkich fanów. <laughs> Wezmę sobie taki pędzelek, nabiorę ten oto cudowny bronzer, znaczy rozświetlacz, zapomniałam. I nałożę go na skórę. Świetnie, niesamowite jest to, że jest ciemniejszy niż mój róż. A nie jest to łatwe do zrobienia, ale przynajmniej się błyszczy. Okej. Teraz trochę na nos. No, kupidyno. O wow, mhm. Pozdrawiam. Nie, <laughs> zdecydowanie nie. Jeszcze bym to nałożyła trochę pod łuk brwiowy, ale o, to wszystko popsuje. Przyciemni mi, nie. Ale tu zawsze nakładam, więc to też zrobię. U, ale dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. No jest ciemne, ale nie jest jakoś super najgorzej. Przynajmniej się ładnie błyszczy. Tego nie można odmówić temu rozświetlaczu. Okej. Mm. O dobra, teraz w tym momencie czuję się jak clown. Naprawdę, mam czerwone policzki, ciemny nos i białe rzęsy. W ogóle wow. Ale tylko połowę białych rzęs, bo tutaj już mam czarne. No po prostu genialnie. E, więc co mi teraz zostało? Usta. Tutaj może też być bardzo ciekawie. Dlatego, że mamy pomadkę po prostu białą i czarną. Tak, posiadam takie. Biała jest z N Y Xa i to jest kolor Coconut. I też jest czarna z New Looka. Po prostu nazywa się Noir. No i teraz rzut na usta. Znowu jak mnie wychyliło. Oha.
A mógł być czarny, ale nie. Coconut wchodzi do akcji. W poprzednim odcinku miałam czarne usta i to nie wyglądało najgorzej, ale białe. Chyba nigdy nie miałam białych ust jeszcze, ale przynajmniej będzie mi pasowało do górnej powieki i do dolnych rzęs. Jakiż świat jest piękny. Ciekawe, czy to w ogóle będzie jakkolwiek wyglądało. O Boże, mam wrażenie, że nie. A, to mi się w ogóle zleje z brodą, bo ja tą brodę nadal mam jasną. Jezu, ja nie chcę tego kontynuować. To wygląda tak źle. O Boże. Okej. No dobra. Okej. Tutaj nawet się nie da dobrej linii zrobić ostrej. Nic tu nie ma. I nie kryje ładnie. To po prostu cudownie, bo jest najciemniejszy rozświetlacz i najjaśniejsza pomadka do tego. I jego krycie, jakby to był nie wiem co. Mm. Mm, chyba spędzę nad tym bardzo dużo czasu. Uff, nie! O Boże, i moje zęby wydają się takie żółte przy tej białej pomadce. Nie. Wydaje mi się, że nigdy nie powinno to być stosowane jako pomadka. Nigdy. No cóż, teraz definitywnie czuję się jak clown i moim zdaniem, gdyby nie ta biała pomadka, to ten makijaż mógłby się jakkolwiek jeszcze obronić. Jakkolwiek. Ale usta zdecydowanie są moim zdaniem najgorszym punktem. Dalej to, że rozświetlacz jest ciemniejszy niż mój bronzer tak naprawdę, jest kolejnym punktem. No i białe rzęsy na tle czarnego cienia też nie wyglądają za dobrze. Natomiast mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy chcieli drugi odcinek właśnie takiego challenge'u, są zadowoleni z efektu. A tymczasem widzimy się w kolejnym, jakże fascynującym filmie w następny piątek na tym kanale, a w następną środę na kanale Vlog. Więc dziękuję pięknie za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa, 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 pa. A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to możecie wybrać któryś z tych dwóch filmów, które tutaj prezentuję. Proszę bardzo, jeden albo drugi, do wyboru, do koloru. Albo możecie mnie subskrybować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. To jest idealny moment, żeby to nadrobić. Więc zapraszam, możecie się jeszcze nacieszyć moją twarzą. Jeszcze raz, proszę, pięknie. <laughs> Dziękuję, dziękuję.